Witam na prezentacji mocy oraz specjalnych przedmiotów Mei. Bez zbędnego gadania, same konkrety, zaczynamy. Wpierw moce. Dłużenotermia. Zasięg podstawowego ataku jest większy o sześć metrów. Świetne, zawsze irytował ten niski zasięg. Dośnieżanie. Sopel lodu staje się kulką śnieżną i po trafieniu krytycznym spowalnia wroga o trzydzieści procent na jedną sekundę. W sumie to, że sopel jest zamieniany na kulkę, nic nie zmienia, ale fajny ukłon w kierunku trybu Mei na śnieżki. Pancerz mrozu. pięć procent obrażeń zadawanych podstawowym atakiem jest przemieniane na pancerz, który zostaje z nami już do końca danej rundy. Maksymalnie możemy mieć sto dodatkowego pancerza. Wieczna zmarzlina. Zwiększamy swoje maksymalne zdrowie o pięćdziesiąt procent współczynnika moc zdolności, czyli warto brać przedmioty z zakładki zdolność. Kriocyklon. Kriostaza wytwarza naokoło siebie miniaturową wersję zamieci, spowalnia i zadaje niewielkie obrażenia. Lód w bród. Gdy odpalamy kriostazę, resetujemy czas odnowienia ściany lodu. Góra lodowa. Podobnie jak kriocyklon, ściana lodu też naokoło siebie tworzy mini zamieć. Bitwa na śnieżki. Mei może użyć podwójnego skoku. Wtedy też pod swoimi stopami tworzy jeden filar ściany lodu, który jest wyższy niż normalna ściana. Czas odnowienia tej zdolności to dwanaście sekund, a i też ten jeden filar może stworzyć mini zamieć, jak wybierzemy moc góra lodowa. Kulka lodów. Kriostaza staje się toczącą lodową kulą. Odpycha wszystkich na swojej drodze oraz zadaje dwadzieścia obrażeń od zdolności. Rozbłysk mrozu. Gdy kriostaza dobiegnie końca, następuje lodowy wybuch, który odpycha pobliskich wrogów i zadaje im sześćdziesiąt obrażeń od zdolności. Lawina. Superzdolność zamieć zyskuje dodatkowy obszar działania. To jest tak, normalna zamieć to obszar o promieniu dziesięciu metrów, ale dzięki mocy lawina na kolejnych dziesięciu metrach wrogowie są po prostu spowalniani o dwadzieścia pięć procent. Niestety ta moc nie działa z mini zamieciami wokół kriostazy czy ściany lodu, choć według mnie powinna. Zdrowa zamieć. Stojąc na obszarze swojej zamieci, leczymy się co sekundę o pięć procent zdrowia. Tak, tutaj mini zamiecie też będą nas leczyć.
Moce omówione, to przechodzimy do przedmiotów. Nie będę omawiać ich podstawowych bonusów, chyba że są szczególnie silne. Nie taka zimna krew. Stojąc na obszarze swojej zamieci, zyskujemy dziesięcioprocentową premię do szybkości ataku. Oczywiście mini zamiecie też nas przyspieszają. Lodołamaczka. Nasz magazynek jest większy o siedemdziesiąt pięć procent, ale czas przeładowania jest dłuższy o pięćdziesiąt procent. Chłodaki. Podstawowy atak zamraża podłogę. Chodząc po niej poruszamy się o trzydzieści pięć procent szybciej. I teraz tak, te trzy poprzednie przedmioty też bardzo fajnie zwiększają szybkość ataku. Ekopunkt Kriołóżko. Gdy otrzymamy śmiertelny cios, zamiast umierać, automatycznie wchodzimy w kriostazę. Dostajemy też piętnaście procent ładunku superzdolności. Ten efekt może nastąpić tylko raz na rundę. Taka kriostaza oczywiście ma wszystkie bonusy z mocy i innych przedmiotów. Czyli powiedzmy zamienimy się w kulę lodu. Lód w żyłach. Obrażenia zamieci są dwukrotnie większe. Ależ to się fajnie łączy z mini zamieciami. Zwłaszcza jak toczymy się w kuli i ludzie nie mogą od nas uciec. Biegunowa baza. Prócz całkiem niezłego bonusu do mocy zdolności, ten przedmiot zwiększa tę statystykę o pięć procent za każdy aktywny lodowy filar ściany lodu. Zwykła ściana tworzy ich pięć, ale możemy też stworzyć kolejny filar podwójnym skokiem. Mur mrozu. Ściana lodowa utrzymuje się o sekundę dłużej, a wytrzymałość każdego filaru jest dwukrotnie większa. Moc zdolności przede wszystkim wpływa na obrażenia czy leczenie skilli. Natomiast moc zdolności w przypadku ściany lodu zwiększa jej wytrzymałość. Łącząc to z tym przedmiotem mamy naprawdę potężnie odporną ścianę. Mei na patyku. Czas trwania kriostazy jest wydłużony o dwadzieścia pięć procent. Genialne do buildu, gdzie toczymy się kulą lodu i zadajemy naokoło spore obrażenia od zamieci. Ochłodzenie. Ataki podstawowe i zamieć usuwają podpalenie. Bardzo fajne i tematyczne, zwłaszcza że więcej bohaterów prócz Ashe zyskało możliwość podpalania. No, to mamy omówione. Już się sporo bawiłem pod wykokszoną kulę lodu, dlatego następnym razem chętnie spróbuję pod potężny podstawowy atak. A jakie wzmocnienia wam się podobają? Napiszcie w komentarzu jakieś swoje pomysły na synergię. To trzymajcie się, cześć!